Wiecie, co jest najważniejsze? Dobrać dobrze buty pod kolor motocykla najlepiej, na którym się jeździ. No więc to jeżeli chodzi o siedzenie, no to jest w porządku. Księżniczka powiedziała, że mogłoby być. Ciekawe, co mój pies na to powie, który właśnie się pojawił tam. Borys, jak? Wygodnie? Wygodnie? Proszę bardzo. Przymierz, ale przymierz wysokość, czy ci pasuje, no.
Ja wczoraj miałam instruktaż.
To nie jest tak, że to jest ideał, ten ta ninja.
Niepotrzebna jest ani kawa rano, ani sake, bo jest kawa sake.
Kawa, kawa.
Kawasaki. Ka ka Kawasaki!
Dobra, to najpierw to, o co wszyscy proszą, czyli, czyli jak gada silnik. No i to nie będzie taka recenzja normalna, tylko taka recenzja laika, takiego człowieka, który nie wie o co kaman, nie wie gdzie przód, gdzie tył.
Rozłożysz cały ten motor na czynniki pierwsze.
Coś tu jestem? Doszedłem, że tu jakaś dźwignia jest.
Może, może to katapulta.
Czyli do czego to jest?
To jest obniżanie szyby, czyli gór.
A jak pan to zrobił? Jak pan to zrobił?
Naciskając tutaj tą blokadę, zwalniamy, wypychamy ją do góry lub też dajemy w dół.
Aha, aha, aha. Dobra.
Jak pan to zrobił? Cud!
Cud!
Zmieniłem buty, bo większość fachowców i szpeców od motocykli, przepraszam, nie od motorów, od motocykli powiedziała, że mam złe buty, złą kurtkę, złe spodnie. Natomiast teraz chciałem wam przekazać, o, jakie są moje wrażenia związane z tym e, motocyklem. Motocyklem, zwróciliście uwagę, jaka już poprawność. Do testów dostałem dwa modele motocykla Kawasaki Versys. Versys sześćset pięćdziesiąt i Versys tysiąc. Ale po kolei. Ja się trochę bałem, że ten motor jest wysoki, bo jest wyższy od tamtego, że mi nóżki, ja jestem malutki, bo ja tylko mam metr siedemdziesiąt siedem, to mi te nóżki tam na paluszkach trochę. I powiem wam tak, początek był okropny, bo się denerwowałem, pociłem, bo to jeszcze nożna skrzynia biegów. Jeszcze nie bardzo się orientuję w tym i na wszelki wypadek trzymam go na niższym biegu, żeby jakiś tam zapas mocy mieć zawsze. Po czym dwie, trzy zmiany pasów, no i już zaczęło się to całkiem robić przyjemnie. Wyczułem od razu gdzieś mniej więcej, jaka jest ta odległość. Oczywiście jak jest bardzo wąska przestrzeń pomiędzy tymi autami, to się nie przejedzie, ale i skuterem też bym nie ryzykował, bo, bo czasami mi się zdarzało lusterkiem gdzieś tam zahaczyć, więc z tego się też wyleczyłem. Natomiast jak się już przeciśniesz przez te jakieś wąskie rzeczy, to potem możesz szybko przyspieszyć i tam y, zmienić szybciej pas i tak dalej, i tak dalej. Więc silnik pracuje w takich zakresach wyższych raczej chętnie, więc on jest wtedy fajny, zwinny, tylko że zdjęcie każdego gazu i, i dołożenie powoduje, że jest taki nerwowy, więc moja księżniczka trochę się tego boi.
Kierowca ma komfort, jeździ, a z tyłu jest dopiero walka, z tyłu jest jahu, jahu, no takie, tak, tak to jest, no. To jestem fruwającą żoną z tyłu.
Więc motor mi się podoba, aczkolwiek zastanawiamy się jeszcze, czy jest coś innego. Dobra, to co dzisiaj bierzemy? Co pan poleca?
No, weźcie sobie tego.
Damy radę?
Jak pan tym jechał, to tym bez problemu.
Tym, ty, to tym dwa razy szybciej.
To tym e, rozważniej na pewno, bo to bestia, bestia potrafi.
Wow. Potwierdzam. Bestia potrafi pokazać i mnie pokazała, że ten model nie jest tym, czego szukam. No bo jest wada tego motoru jedna. To nie jest tak, że to jest ideał, ten ta Ninja. E, po prostu ten zbiorniczek na whisky tutaj jest trochę za mały. No i y, jadę z kimś, to, no to wtedy odczuwam brak. No powinny być dwa przynajmniej. Albo ten trochę większy.
Don't know the time, I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive.
Bestia ta potrafi cuda, moc potężna. Jeżeli człowiek ma żonę, która jednak komfort przekłada nad sport, to po godzinie trzeba taki motocykl oddać i szukać motocykla wygodniejszego. Ten? A co to jest to?
To jest to samo, co do tej pory mieliście, tylko to jest wersja tysiąc.
Co?
Mamy tak, tutaj grzane manetki od razu. Generalnie jest wszystko to samo. Dodatkowo widzę, że lampy są zamontowane jeszcze przeciwmgielne tutaj.
To też fajne, bo to widać lepiej ten motor, nie?
Widać, widać, widać.
No.
We're getting down, we're getting low.
Tankujemy, więc teraz wam szybko opowiem. Bardzo fajnie się jeździło tym motorem. Motocyklem, przepraszam. No w mieście troszeczkę bardziej się obawiałem, bo on jest duży, jak widzicie, ale potem jak się przyzwyczaiłem, to już naprawdę te korki nie były takim problemem. Trzeba tak ostrożniej, ale można się tam przecisnąć jakoś. No i swoją e, tą, tą wielkość, te gabaryty on rekompensuje tym, że potem jak się już wyskoczy gdzieś na buspas albo gdzieś tam na jakiś wolny kawałek drogi, no to nadrabia cały stracony czas.
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars.
No i jedno, co mnie denerwuje w takim motocyklu, to ta, ta no, ogromna masa, która przy hamowaniu na ten teleskop wchodzi, taki efekt nurkowania jest. I to zwłaszcza przy małych prędkościach, jak się gdzieś bokiem stoi, to można łatwo stracić równowagę. E, motor mnie zaskoczył bardzo pozytywnie. E, motocykl, przepraszam, <laughs> Jezus, co ja powiedziałem, przepraszam, to z tego, z tego szoku. Tak, byłem w szoku, bo pokonywanie zakrętów we wszystkich trzech modelach okazało się być największą frajdą. I o dziwo, im cięższy motocykl, tym fajniej się w te zakręty wchodziło. Wręcz jakby do tego te motocykle prowokowały. Więc część czasu spędziłem sprowokowany krętymi zakamarkami Krakowa i chętnymi do ich pokonywania wersysami. Jakie są nasze oczekiwania wobec motocykla? Ja głównie używam go do jazdy po mieście i na krótkie trasy, a Beatka się okazało chce jeździć na długie wycieczki. Więc mamy małą sprzeczność, która chyba nie jest do pogodzenia jednym y, typem motocykla, więc konsensus trzeba będzie ustalić chyba już w zaciszu naszej sypialni. Dobra, trzymajcie się. De- decyzję już w najbliższym odcinku.